E, witam Was na moim kanale. Witam Was w czytaniu na nadchodzący tydzień od czwartego do dziesiątego sierpnia. Zobaczymy, jakie energie w tym tygodniu. Co się będzie działo. Daj mi trzy karty. Jaka jest energia na ten tydzień? Dwójka mieczy, ósemka pentakli i sąd. Okej. Czemu tydzień sprzyja? Co się będzie udawać? Kapłanka. I co będzie wyzwaniem w tym tygodniu? As mieczy. Yy, as kijów. Zobaczmy, jaka energia pod spodem. Dziesiątka mieczy. No dobra, zobaczmy, co się dzieje. Mam wrażenie, że w tym tygodniu będzie sporo pracy. Ta ósemka pentakli mówi o dokończaniu spraw, ale możemy mieć taką wątpliwość co do tak jakby tej ostatniej kropki, bo ósemka pentakli to jest takie osiemdziesiąt procent zrobione. Natomiast dla mnie te dwie karty, ta dwójka i ósemka daje całość, natomiast dwójka mieczy jest taką kartą braku decyzji, zastanawiania się, w którą stronę powinniśmy pójść. Być może jest też troszkę jakiejś takiej blokady, wyobraźni, jakiegoś pomysłowości, ale fajnie, że w ogóle cały tydzień kończymy kartą sądu, bo jest to takie w pełni uświadomienie sobie jakiegoś potencjału tutaj, to jest dokończenie, uwolnienie się. Sąd też jakby pokazuje, że wszystkie te klocki się spotykają. Myślę, że to jest też dobry tydzień, żeby właśnie kończyć jakieś sprawy, może niekoniecznie zaczynać, bo ten as jest tutaj wyzwaniem. Może nam brakować też w tym asie, prawda, kijów, jakiegoś takiego entuzjazmu, jakiejś, jakiejś wizji nowej rzeczy, ale myślę, że to będzie raczej tydzień, który skupia się na dokończaniu spraw i sąd no, na koniec tygodnia pokazuje, że jeżeli włożymy dobrze pracę, zastanowimy się i również będziemy się kierować jakby własnym wnętrzem, bo ta kapłanka bardzo mocno nam wskazuje jakby intuicyjnie, w którą drogę powinniśmy pójść, to ten, ten sąd nas uwolni i da nam tutaj niezłego kopa takiego do przodu, sfinalizuje też dużo rzeczy. Myślę, że w ogóle ten tydzień będzie taki pełen przemyśleń i, i zaglądania we własne wnętrze, bo zobaczmy, że wszystkie te postacie mają zamknięte oczy. <laughs> Okay? I, i te energie takie sprzyjające, opozycyjne, Są bardzo podobne, e, prawda? Mamy to trzecie oko, które jest właśnie tym płomieniem, e, tym pomysłem, tym zapalającym właśnie e, tą zapałkę, e, od której wszystko się zaczyna. E, Myślę, że ta kapłanka przynosi nam dużo jakiegoś takiego widzenia rzeczy. Może e, będziemy mieli świetną intuicję i powinniśmy jej ufać, tym bardziej, że właśnie znowu mamy te, te takie przeciwstawne siły, tą czarną, prawda, i tą białą, i te dwie drogi, które są za tą dwójką mieczy. Myślę, że już początek tygodnia w ogóle pokaże takie właśnie zastanawianie się, co dalej. Myślę, że będzie to dosyć taki powolny, powolny tydzień. Ta ósemka przynosi dużo pracy, po prostu jakby robimy to, co robimy, to, co mamy robić, ale być może zostawiamy sobie na koniec ten finał. Pokazuje mi się to, jakbyśmy dopisywali do końca książkę, no i ten finalny rozdział e, e, musi być taki właśnie wow, musi podsumowywać e, i, i zostawić czytelnika, bo pokazuje mi się właśnie jako książka, e, zostawić czytelnika z taką myślą e, przewodnią e, i jakby z wyjściem, prawda, do tego sądu. Także sporo takiego zastanawiania się, przemyśleń, myślę również, że obserwacji otoczenia, ale też słuchania własnego wnętrza. Ta kapłanka pokazuje właśnie, zwłaszcza w tych pozytywnych, że możemy naprawdę bardzo dużo w tym tygodniu dostrzec i to jest obudzenie się, zwłaszcza z tym sądem i na takim poziomie duchowym, ale też na temat właśnie swoich przemyśleń, swojego charakteru, psychiki, jakichś być może schematów, w którym, w których popadamy. Myślę, że będziemy dostrzegać dużo takich głębokich rzeczy. Może niekoniecznie no, ta zmiana tutaj, no bo mamy to zmartwychwstanie, ale as kijów znowu też mówi o takim nowym początku, świeżym, starcie od zera. No będzie to wyzwaniem, ale może być wyzwaniem, ponieważ no trudno jest tak jakby zacząć od zera. Natomiast sąd nam pomaga, coś nam uświadamia na koniec tygodnia, więc mam wrażenie, że cały tydzień będzie dosyć refleksyjny. Będziemy zajęci również taką pracą, dokańczaniem rzeczy, natomiast przyjdą jakieś ważne takie podsumowania, myślę, w tej karcie sądu i no, kapłanka dużo nam pokaże. Mamy też właśnie tą dziesiątkę mieczy, tutaj dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy. Okej. Myślę, że odchodzenie też od czegoś, co może nam nie służy, albo musimy, tak jakby musimy przeanalizować tutaj jakieś, jakieś sprawy, być może zamknąć jakieś sprawy trudne No, zdecydowanie tu cały tydzień skupia się na naszym wnętrzu i bardziej taką właśnie rozmową z duszą. Okej. W tej, z takiego praktycznego podejścia kapłanka może pokazywać specjalistów, to są również psycholodzy, ale kapłanka również mówi o tym, że możemy dostrzec jakąś wiedzę, wyszukać jakieś informacje. To jest ktoś, kto ma ogrom właśnie wiedzy i no, może właśnie odblokować również jakieś sprawy, tym bardziej, że właśnie ten sąd mówi o tym, że nareszcie coś pozostawiamy za sobą i wszystko jest jasne, wszystko jest klarowne, wszystko się układa w całą tak jakby układankę, prawda? Wszystkie puzzle są na swoim miejscu. E, dobrze, i ten sąd myślę, że też kończy sprawy, które dadzą nam takie poczucie, że zrzucamy coś z siebie, jakiś ciężar, albo decyzja zostanie podjęta, tak? Trudna decyzja, e, jakby co dalej na przykład, tak? Natomiast kapłanka da nam dobrą intuicję i też taki wgląd w rzeczy, które nie są tutaj oczywiste. Ona też raczej mówi, że zostawicie swoje przemyślenia dla siebie, ale zdecydowanie będziecie działać zgodnie z tym, co się dzieje w, we wnętrzu tutaj. Okej, dobra, zobaczmy, co u wszystkich znaków po kolei. I zaczynamy od lwa. Okej. Lew ma dwójkę kijów. W tej talii ta karta jest taka dosyć sprzeciwiająca się. Mówi o walce o swoje, trzymanie jakby obronne swojej pozycji. No trochę czasem ta dwójka kijów może oznaczać takie turbulencje wewnętrzne. Myślę, że możemy, ponieważ mamy tą dwójkę mieczy, możemy tutaj mieć jakieś przeciwstawne albo opozycyjne punkty widzenia bądź myśli na temat e, jakiejś sprawy, albo może nie do końca wiemy, co, ro-, co robimy. Natomiast jest to taka energia dosyć obronna, sprz-, sprzeciwu, e, walki o swoje, ale ponieważ mamy te dwa barany, e, często jest tutaj właśnie w tej dwójce e, kijów taka walka ze sobą, co robić, czy robić to, czy robić e, coś innego. Myślę, że od razu na początku tygodnia będzie sporo takich przemyśleń mm, i możemy się trochę bić z myślami, w którą drogę pójść. Także tu by się dla lwów pole-, polecało tak jakby nie, myślę, niepochopnie działać, bo ten as kijów może nas podsycać do tego, żeby szybko coś wybrać i ufać też swojej intuicji, tak? Ale możecie być w takim konflikcie tutaj w tej dwójce kijów w tym tygodniu i w bojowym też nastawieniu tutaj. Dobra, zobaczmy dalej. Panna.
Okej, pannie coś wypadło. Czwórka y, mieczy. No to jest spokojna energia, która raczej pokazuje tutaj właśnie dużo medytacji, być może tydzień spędzony z książką. Czwórka mieczy jest to też odpoczynek, uspokojenie głowy. On jest w bardzo bezpiecznej pozycji, gdzie może się tu relaksować, więc mam wrażenie, że Was, panny, czeka jakaś duchowa droga tutaj. Możecie też fajne rzeczy poczytać i, i właśnie jeżeli chodzi o taką medytację, skupienie się na wnętrzu, myślę, że to będzie spokojny tydzień, ale też właśnie w tym sądzie i tutaj w kapłance, tu możecie właśnie podczas takiej medytacji albo spokoju, e, osamotnieniu, to jest też powrót do zdrowia, urlop właśnie, jakaś przerwa, możecie dojść do jakichś ważnych wniosków, które bardzo dużo Wam tak jakby e, uściślą i sąd e, też mówi o takim uświadomieniu sobie czegoś, co jest tutaj bardzo uwalniające, więc myślę, że tu e, panny mają fajny, spokojny tydzień i jeśli rzeczy się będą zamykać, to e, przyniesie Wam to dużo takiego właśnie relaksu, tak jakby koniec stresu i, i takie wychilloutowanie. Także fajny dla Was tydzień. Dobra, waga. Okej. Siódemka mieczy. No, myślę, że waga w tym tygodniu będzie umiała się jakoś tutaj dobrze ustawić. Siódemka mieczy pokazuje no, unikanie konfrontacji, troszkę jak ta dwójka mieczy. Myślę, że może być tak, że czekamy, co się wydarzy tutaj, ale w tym układzie dla mnie ta karta też pokazuje, że będziesz dobrze tutaj manewrował sytuacją, żeby tak jakby ponieść jak najmniej jakichś strat albo nie wplątywać się w coś, co niekoniecznie dobrze by się jakoś skończyło, bo siódemka mieczy to jest karta jakby włas- pilnowania własnych interesów i myślę, że właśnie w tej dwójce, prawda, mamy też właśnie dwójkę mieczy, dwójkę kapłankę. Myślę, że tutaj ta siódemka mieczy pokazuje, że szybko dostrzeżecie, w co nie trzeba się tutaj wplątywać i będziecie umieli w tym tygodniu dobrze się ustawić, żeby zyski były wysokie, a żeby się nie napracować. Także mam wrażenie, że dobry tydzień dla Was e, e, się szykuje. Dobra. Skorpion.
Ok, coś się tutaj już odwróciło. Paź mieczy to jest poszukiwanie. Paź mieczy też mówi o komunikacji, dokładnym oglądaniu. To jest taki detektyw, więc myślę, że możecie tutaj szukać jakichś informacji. Może być dużo takich dokumentów, zwłaszcza przesyłanych drogą elektroniczną, ale też to jest właśnie przeszukiwanie internetu, szukanie dla siebie jakichś opcji, może ofert pracy i analiza. Tak? Bo paź mieczy umie te wszystkie drobne informacje powiązać, on jest bardzo bystry i no, symbolizuje też początek, jest też posłańcem informacji, także patrząc tutaj możecie naprawdę tu e, dobry zrobić jakiś research, coś znaleźć, coś się dowiedzieć e, i wszystko tak jakby zebrać e, te informacje w całość. E, Myślę, że to też w ogóle taki analityczny umysł i takie bystre oko, szybkość też działania właśnie w tym paziu mieczy przynosi, przyniesie tutaj właśnie sukces. I no, w tym paziu mieczy i w tym układzie, który mamy, myślę, że liczyłabym tutaj na siebie i samemu, prawda, zabierała się właśnie do, do tego przeszukiwania jakichś szczegółów, jakichś um, być może drobnych artykułów, paragrafów, które będą Ci tutaj potrzebne, aby się jakoś tu odblokować, tak? I dokończyć sprawę właśnie w tym sądzie. Okej. Idziemy dalej. Strzelec. Okej. Strzelec ma ósemkę mieczy. Myślę, że strzelec może mieć takie poczucie, że utknę, utknął w jakimś miejscu, ale to jest <laughs> tylko przez jakiś czas, bo właśnie mamy tą dwójkę mieczy, kiedy ona nie wie, gdzie ma dalej pójść i mamy ósemkę pentakli. Zwłaszcza jeżeli, powiedzmy, utknęliście w jakimś zawodowo, w jakimś miejscu, albo coś nie możemy dokończyć, coś nie możemy tak jakby z, z, właśnie z tej ósemki się wyplątać, bo ósemka właśnie mieczy mówi o tym, że prawda, doszliśmy do jakiegoś kresu, trzeba trochę zawrócić y, z drogi, ale właśnie, y, ponieważ mamy tą dwójkę, dwójkę tutaj, kapłankę i dwójkę mieczy, myślę, że droga wyjścia jest intuicja, zastanowienie się, zajrzenie do swojego wnętrza y, i właśnie zastanowienie się jakby, y, prawda, gdzie jest dalsza droga. Sąd na koniec pokazuje, że znajdziesz tutaj rozwiązanie, natomiast tak do połowy tygodnia myślę, że możesz się tutaj borykać jakby z tymi krokami, tak? One mogą się trochę powstrzymać, albo możesz nie widzieć totalnie rozwiązania, natomiast to rozwiązanie jest w Twoim wnętrzu, tak? Może szukanie jego na zewnątrz nie jest tutaj najlepszym pomysłem, także jej rozwiązanie jest w Twoim wnętrzu, no i kieruj się intuicją, bo ta kapłanka tutaj właśnie pokazuje tą drogę. Um, dobrze, idziemy dalej.
Koziorożec. Koziorożec. Okej. Bardzo ładna karta. Koziorożec ma gwiazdę. Myślę, że to są nowe pomysły. Gwiazda też mówi o oczyszczeniu, o powrocie nadziei. Gwiazda również to jest taka karta anioła stróża w tarocie, który pomaga nam właśnie iść w dobrym kierunku i też no, chroni nasze plecy. Więc to jest fajny znak. Oczyszczenie. Myślę, że tutaj możemy mieć jakieś takie wizje szersze, jakichś nowych pomysłów. No, dla Ciebie, ponieważ jest ta kapłanka właśnie i ten sąd, możesz tutaj wpaść na naprawdę super pomysł i możesz dostać takiego olśnienia w ogóle właśnie w tej gwieździe, w jakiejś szerszej wizji, nie tylko powiedzmy dotyczące tego roku albo, albo tego miesiąca, tylko takie naprawdę głębokie przemyślenia i no, one są bardzo pozytywne, również uwalniające, także no, fajny dla Ciebie tydzień, koziorożcu. Dobra, wodnik. Ok. Wodnik ma pasia kijów. To są super pomysły, dobre relacje z dziećmi. Paź kijów jest spontaniczną energią, kogoś, kto szykuje się i nie boi się szybko podejmować decyzji, szykuje się na jakieś nowe, ciekawe, interesujące rzeczy. Możesz szukać, interesować się jakimiś sprawami, szukać nowego hobby, bo to jest taka fajna, lekka energia właśnie spontanicznych wyjazdów, ale ponieważ jakby cały tydzień sprzyja jakiemuś, jakimś właśnie gromadzeniu informacji, zastanawianiu się, jaką drogę obrać, myślę, że ten paź kijów właśnie pokazuje, że będziesz, będziesz szukał, ale z dużym takim entuzjazmem, bo jest to karta głupca, który właśnie nie boi się ruszyć gdzieś w jakieś tereny, których nie zna, albo nie boi się zabierać za rzeczy, na których się właśnie nie zna, których jeszcze nie próbował. Także jest tutaj taka nutka ciekawości i chęci spróbowania czegoś nowego. Dobrze, idziemy dalej. Ryby. Okej. No, fajna energia. Ryby mają słońce, więc dużo e, e, takiej lekkiej energii. Słońce jak się pojawia, to los nam sprzyja. E, Mimo tego, że ta energia jest taka trochę do, do wewnątrz, myślę, że coś może się tutaj okazać, rozwiązać, co będzie dla Ciebie bardzo takie satysfakcjonujące, jakiś łut szczęścia, zwłaszcza właśnie do końca tygodnia, może będziesz czekać na coś, po prostu co się rozwiąże, ale słońce mówi o tym, że szczęście jest po Twojej stronie i tutaj możesz spokojnie tak jakby cieszyć się jakimś właśnie taką pomyślnością, bo sąd no, mówi, że to się wszystko tak jakby pozytywnie tutaj zakończy i uwolni jakąś taką energię do przodu. No, no to jest też świetna karta, jeżeli jesteście na urlopie, bo to jest dużo zabawy, jakiejś spontaniczności, głośnego po prostu śmiania się, korzystania z życia, całymi brania, całymi garściami, więc bardzo pozytywny tydzień, jakkolwiek by on, on nie był. E, także no, słońce ma niewiele takich negatywnych aspektów. Możecie co najwyżej na zbyt dużo się zgodzić, bo będziecie w świetnym nastroju. No dobrze, idziemy dalej. Baran. Baran. Okej. E, nowy początek, głupiec. E, no, myślę, że świetna jest ta karta. Ona bardzo tutaj koreluje razem z tym sądem. Myślę, że coś nowego możecie zaczynać z dużym, dużym entuzjazmem. E, zwłaszcza tak do końca tygodnia. Możecie też porywać się trochę na takie duże przedsięwzięcia. Nie do końca właśnie głupiec się zna, ale to też jest takie jakby wyzerowanie, prawda? Być może ten tydzień dopiero pokazuje taki punkt zero i, i, i wszystko zacznie hulać od przyszłego tygodnia, bo, bo jednak wyzwanie jest ten as kijów, to jest jakaś nowość, która się pojawia, ale mamy też właśnie tą energię tej dziesiątki mieczy, czyli pozostawiania, sąd, odrodzenie, więc jakby no, ten głupiec może mm, no, pokazywać takie mm, totalne wyzerowanie, nowe pomysły, start w nowe, e, bądź szukanie właśnie nowych rzeczy, e, ale z pozytywnym takim nastawieniem. Dobrze, idziemy dalej. Byk. Co u byków? Byk ma bardzo taką ugruntowaną energię. Papież mówi o stałości, stabilności. No, mamy ten element duchowy, bo mamy i papieża, i kapłankę, czyli kapłana i kapłankę. No, stała energia, stabilna. To jest też karta mentora, więc możesz tutaj grać takie skrzypce osoby, która wszystko wie i do której osoby przychodzą po poradę. Jeżeli chodzi o pracę, no to to zwłaszcza w tej kapłance, tu mamy dużo takiej pozytywnej energii, takiego eksperta, tego, który wie, który cieszy się też szacunkiem.
No, także taka spokojna energia. Kapłan również mówi o pozytywnych takich kontaktach, jeżeli chodzi właśnie o uczelnie, duże firmy, również urzędy. I tu możesz właśnie mieć jakieś takie pozytywne odzewy albo doradztwo może być też takie jakby takie wys- wysokie, bo mamy kapłana i kapłankę, więc mamy tą parę, więc jeżeli potrzebujesz jakiejś porady, no to kogoś, kto się naprawdę bardzo dobrze zna, kogoś, kto jest być może właśnie takim posiadaczem dużego doświadczenia, to tu w tym sądzie no, to, ta, to połączenie właśnie kapłanki, czyli poszukiwania tej wiedzy i kapłana, jakby ściągnięcie jej na ziemię jest tutaj pozytywne, więc możesz taką wiedzę tu otrzymać. Dobrze, idziemy dalej. A jeszcze właśnie, bo e, przecież e, kapłan jest bykiem, więc myślę, że tutaj dużo będzie też takie, takiego o tobie w tym tygodniu. Być może uświadomienie sobie e, jakichś spraw o sobie, bo ta, ta ścieżka duchowa się tutaj dla ciebie też pokazuje. Tak, ale dużo też takich właśnie takiego ugruntowania. E, może skończysz coś ważnego w pracy i to przyniesie takie, takie dodatkowe korzenie w tym miejscu, w którym jesteś, tak? Albo urośniesz do, do jakiejś poważnej osoby, to mogą być również awanse właśnie. Dobrze. Bliźnięta. Okej, szóstka pucharów, e, fajna energia, mogą być kontakty jakieś z domem rodzinnym, z rodzeństwem, też fajny kontakt z dziećmi, e, także może jakieś odwiedziny albo dobre takie relacje, wspólnie spędzony czas również właśnie z, z rodziną bądź e, z dziećmi. E, Szóstka pucharów mówi o tym, że mamy też dużo takiego ciepła, sentymentów, e, pamiętamy dobre chwile, także myślę, że będziecie w dobrym nastroju, ale to, tutaj też jest taka e, troska e, i no, czasem e, w relacjach patrzenie przez e, różowe okulary na partnerów, także taka słodka energia w ogóle w tej szóstce pucharów. No, ponieważ mamy ten sąd i sąd też pokazuje rzeczy, które wracają do nas, do jakiejś powtórnej rewizji. W szóstce pucharów możemy tutaj się napotykać na jakieś stare miłości, stare jakieś znajomości, także to też jest tutaj możliwe. No kapłanka może nam przynosić jakieś zupełnie inne spojrzenie na takie osoby.
Dużo też takiej refleksyjności, jeżeli chodzi o właśnie długie relacje, które mamy w naszym życiu, zwłaszcza te takie mocno wieloletnie, powiązane, albo znamy kogoś od bardzo długiego czasu. Okay? Szóstka pucharów też jest kartą przyjaźni, także fajny czas spędzony właśnie z, taki, z przyjaciółmi, e, zwłaszcza jeżeli są to takie długoletnie przyjaźnie, jakieś wspominania, sentymenty. Także fajny tydzień. Ok, i został nam rak. Co u raka? Ok. Rak ma trójkę kijów, więc e, chcemy ruszyć w nowy kierunek. E, trójka kijów również mówi o tym, że e, rozglądamy się za okazją, rozglądamy się za nową drogą. E, mam wrażenie, że może nie możesz się zdecydować, e, ale jakby do końca tygodnia wszystko się tutaj objaśni, wszystko będzie jasne. Ta trójka kijów może też pokazywać poszukiwanie właśnie jakichś nowych kierunków, rozwiązań, hobby i spojrzenie na sprawy z innej strony. Możecie również szukać nowej pracy, rozglądać się tak, tak jakby co jeszcze dla Ciebie ciekawego jest, z taką nutką gotowości do ruszenia w nową drogę. To jest też optymistyczna karta, może niekoniecznie w tym tygodniu, tak jakby już takie będą te pierwsze kroki, ale myślę, że może jakieś decyzje e, e, albo przemyślenia, które tak jakby do końca tygodnia już tak jakby się z, z, mm, zmaterializują, bo ten sąd może pokazać, że czekamy, aż się coś zmieni, że już tak jakby e, czekamy, aż coś nadpłynie, natomiast ten sąd pokazuje, że te statki, na które czekałeś, właśnie przypływają do portu i jest dla Ciebie ta okazja. Okej, to wszystko w tym tygodniu. Myślę, że on będzie dosyć refleksyjny i um, widzimy się w kolejnych czytaniach. Postaram się jak najszybciej uzupełnić wszystkie te czytania na sierpień, także obserwujcie kanał i powodzenia.